Witam was, moi drodzy widzowie. To ja was, Garbuszek Tomaszek. Jak tu widzicie, jestem dzisiaj z moim włochatym przyjacielem. Kocham go. Dzisiaj kilka słów chciałbym powiedzieć o pielęgnacji takiego zwierzątka. Otóż, aby on w ogóle zaczął do mnie coś mówić, tutaj wsadzam mu takie rzeczy, żeby on się ruszał, czyli takie jego wnętrzności. Pielęgnacja kota polega na tym, żeby mu czyścić łapy, przycinać pazury, aż za bardzo mu przyciąłem, bo nie widać. Nie ma. Czyścić uszy, bo dużo miodu. Trzeba wyczyszczać palcem najlepiej. Oczywiście on jest długowłosy. No, także ma problemy z wypróżnianiem się, ale ja mu w tym pomagam. Otóż bierę papier, ścieram mu dupę. No i oczywiście podstawa, karmienie z czystej miseczki. Czystej miseczki. Kiedy jest miseczka nie za czysta, najprostszym sposobem jest go wsadzić tu, żeby się nażarł. A potem po tym wszystkim można iść na spacer.
Have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
Kotek jest szczęśliwy,
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
nie nie za mało trawy.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Tylko się rusza po
Yeah, all I need are some better.